Na nikogo takiego dobrego pod względem, em, że się sprzeda, jak Gała. Nigdy nie trafię na nikogo takiego. Nigdy. Proszę was. Oni tam by musieli pobłagać, żebym ja był. <laughs> To już nie te czasy. Dziękujemy bardzo państwu. Czemu Lexi mówiła, że już nie chce być z Marcinem, a teraz zmieniła zdanie? Nie, nie zmieniła zdania. Kiedy dodasz jakieś nowe foty? Nie wiem. Ciśnienie dzisiaj jest takie duże i dużo. Książę, złóż mi życzenia urodzenia, dziękuję. Yy, tak, sto lat ma już. Szalina to jedna z najbardziej comfort influ. Dla mnie najbardziej comfort influ to jest yy, Neżnalek i Wielorybek. To są moi właśnie komfort, kon, komfort. Konfront, kurwa, no. Jakie cechy cenisz najbardziej drugiej osoby, patrząc na nią jak na potencjalną osobę do związku? Muszę sprawdzić, czy są na live osoby do mojego potencjalnego związku. <laughs> Oj, jeden crush jest. Oj, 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 oj. E, to, to tak. Nie oszukiwać mi nigdy w życiu. Nigdy. Jedno oszustwo, nara. Za bramę. Nara. Od razu. E, I to w sumie tyle. I wystarczy być cool. I nie mieć kontaktu z ex. To trzy rzeczy. Nie mieć kontaktu z ex, być cool i nie oszukać mnie nigdy w życiu. Miałeś coś powiedzieć. A ty masz jeszcze paraliże? Nie, to zostało całe szczęście. Co myślisz o grzywkach Kartain? Nie widziałem to. Czemu nie uważasz swojego imienia Ilia? Przecież to ładne imię. To nie jest moje imię. E, czemu mnie nie wywaliłeś, jak zaznaczyłam, że dla dram ciebie oglądam? Dziękuję za przypomnienie. W takim razie, kochana. I <laughs> właśnie teraz lecisz. Wiesz co, bo nie, nie wszystkim mi się udało. Myślę, że tak z trzysta osób zostawiłem, bo nie dawałem rady już. Real jest osobą, która jest, jest głośno. I love it. No, zawsze tak będzie. Wiesz, kto wygrał Paradise? Eee, no wiem, wiem. Pytanie, jak dziś się jakieś pieniądze na PayPal, to wstawisz koło zdjęcie ze story z oznaczeniem? Przepraszam, kochaniutki, ale nie. Nie, nie, zostaw sobie pieniążki, odłóż sobie na coś. Nie, nie. Ja tak nie zrobię. Przepraszam cię bardzo, oczywiście i też nie, nie, nie sugeruj się cyferkami, bo cyferki w życiu niczego nie znaczą. Można mieć cyferki, a niczego nie znaczyć w życiu i wtedy to nie jest nic fajnego. Czasem warto sobie samemu na coś zapracować i, i być takim wdzięcznym samemu sobie. Serio, kochany. Widzę, że jesteś dość młodą osobą, więc zaufaj mi, że cyferki to nie jest, to, to nie jest yy, priorytet w życiu. Jakbym poznał imię, to byłoby mi niesamowicie dziwnie połączyć z tobą. Nie pasowałoby to. Też tak uważam. Książę, pamiętasz, jak mówiłeś z pół roku temu, że jakaś osoba do niej rozpo- będzie rozpoznawalna z imieniem rzucającym się w oczy? Z imieniem rzucającym się w oczy? Z imieniem rzucającym się w oczy?
Z, nie przypominam sobie czegoś takiego. Mogłem powiedzieć z nickiem, bo wiedziałem dokładnie, o jakie osoby mi chodzi. Bo zawsze wiem, o jakie osoby mi chodzi. Bo jak przy jakichś projektach coś pomagam ogarnąć, to wiem, o jakie osoby chodzi, ale nikt nie przypominam sobie, żebym wyhaczył kogokolwiek z jakimś innym imieniem. Mm, nie znam nikogo takiego. Mam urodziny w ten sam dzień. Witam. Gada, że zachowują się troszkę jak para i zobaczą, do czego ich ta relacja doprowadzi. Mm, myślę, że do niczego. Będzie casting do Team X? Będzie, ale za kilka miesięcy dopiero. Teraz oni co innego robią. I w sumie bardzo śmieszne jest to, że ci wszyscy influencer wannabe teraz się wychylają. Super. Przynajmniej będzie można wiedzieć, od kogo trzymać się z daleka. <laughs> Chcesz kiedyś powiedzieć, jak masz na imię? Tak. Imo top model w chuj straciła tym, że ciebie nie wzięli. No stara. Przede wszystkim w top model ja chciałem powiedzieć na, na wejściu do domu modelek lub modeli swoje imię, więc ten odcinek by im wyjebał tak wyświetlenia, że oni by się zesrali. Ale sorry. Sorry. Nie, wiem, że mnie obserwujecie, kochana produkcja, ale... You made me hate this city. Nie, po prostu trochę przykre, bo najbardziej wierzyła we mnie babcia świętej pamięci, z którą byłem na castingu i to mnie akurat mocno dotknęło tak, tak konkretnie, że, że jakby to było takie, że ona mnie w tym wspierała i mi się nie udało i to mnie tak no zniszczyło, to mnie zniszczyło, to muszę przyznać. No ale ze swojej własnej winy nie, nie, nie poszliśmy dalej, no nic. Mm, pasuje ci w takich energicznych kolorach. Ej, Kub, o, ej, Ku, tu masz na imię Kuba. Dobra, ładny. Szukasz może dziewczyny, blondynka, troszeczkę, dobra, nieważne. Zeskrolowałem cię, zobaczę po live'ie. <laughs> Jaki jest twój typ dziewczyny? Najlepiej taka, co też woli dziewczyny. La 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 la. Jaki, ale słodki, jak zacząłeś mówić o tych cyferkach. Książę, odpowiesz mi na jakąś wiadomość? Obyś nie był heterosem. Ja? Nigdy w życiu. I ten cykający zegar w tle. Zegar! Wszyscy cię słyszą. Zamknij się! Jak ty wytrzymujesz z tym tykającym zegarem? Ej, napra- ja teraz przez was będę słyszeć to ten. Co robisz, że czujesz się powerful? Ja jestem powerful, mogę wszystko zrobić, co chcę. Natsu z Frizem będą razem działać. Nie, nie będą. Kiedy nuta Malika z Natsu? O, skąd państwo takie rzeczy w ogóle wiedzą? Dziwne. Jesteś taki dziwny. Jesteś, jestem bardzo dziwna, a twój nick nazywa się Cytaty życiem na zawsze.
Pewnie połowa, co wysyłała Team X, będzie w nim. Nie, nikt nie będzie w Teamie X, bo nie było jeszcze naborów do Teamu X głównego. Tylko to jest coś innego. Nie powiem jeszcze co, ale cieszę się bardzo, że, <laughs> że takie osły są. Ja kurde, ja tak po, powiem wam, poodcinałem ludzi od tego castingu. Oj, tak poodcinałem. E, o! Spadłem z krzesła, przepraszam. W sensie nogi mi spadły z krzesła. Myślałem, że się przewrócę i zębów nie będzie. Pokaż okulary. Gdybym miał na imię Agnieszka, od dzisiaj nazywałbym się Słagnieszka. Bara, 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 pa, pa. Zobaczmy, co tutaj jest. Dobra. O matko jedyna. Patrzę, kto ogląda mojego live'a. Czy trzeba kogoś tutaj wypierdolić? Nie. Szukasz dziewczyny dla Szaliny? No, bym chciał, żebyśmy mieli y, <laughs> matching dziewczyny, takie Maje Janowskie. Cool by było. Eee, la, la, la. Ale bym chciał pójść do show telewizyjnego po przygodę. Ja bym już dawno był w Team X, gdyby nie te umowy na tyle lat. Ja muszę mieć jakąś przygodę w życiu. Tylko ja się nie mogę zobowiązać na długo. Ja się boję zobowiązań po prostu. Dlatego jestem singlem. Ale tu chodzi o to, że ja po prostu muszę, ja lubię przygody, uwielbiam, jak coś się dzieje. Jak jest show. Tylko się nic nie podpisuje na zero lat. Czemu Masza dwa razy więcej follow od ciebie, a jesteście z jednego gniazda, prócz tego masz zawsze prywatne konto? Masza ma e, konto nabite przez Agatę. Z Agatą, e, która Agata ją promowała, miały na początku podpisaną umowę. E, I ona wszystkie robiła, że tak powiem, przypominam story Agaty, kiedy e, kazała Agacie nagrywać: ej, powiedz, żeby wchodzili na moje konto, bo coś tam, coś tam, coś tam. No i Masza wtedy ustawiała prywatne konto, tylko na chwilę, żeby nabijać sobie follow i potem odblokowała z powrotem. Ja natomiast ciągle robię czystki. Po co? Żeby mieć takie, a nie inne wyświetlenia na story, bo ja jestem mainstreamowym influencerem. Ja nie chcę być jak Hania Balwierczak, ruda siostra z TikToka, która ma e, trzysta siedemdziesiąt koła follow i ma po piętnaście koła pod zdjęciami. Nie, bo jakbym chciał mieć tępe cyferki, to bym robił typowo zawsze prywatne pod dramy konto, a odblokowywał, kiedy jest cicho. Nie, to się robi zupełnie inaczej. Zależy na komu na czym zależy. Mi zależy na mainstreamie. Czyli na bycie ciągle w obiegu, na bycie ciągle na dźwięku, na typowo w story, że ja sobie buduję moją armię po prostu. I tak mają zbudowane na przykład Nitro. Wart o, ej no, komentarii tak sobie budują na mainstreamie. Trzeba myśleć głową. I nie jesteśmy z tego samego gniazda i mi nie ubliżaj, bo mnie nikt nie promował, tylko sam sobie do wszystkiego doszedłem. Dziękuję bardzo. Mm, lubisz Lexi? No tak, to jest moja osoba numer trzy, której najbardziej ufam z influencerów.
Lubisz Dubiela? Tak. Jak oceniać takich ludzi, czemu dalej z Fagatą się przyjaźnisz? Bo ona już się uczy, żeby być mniej toxic. Ona była najbardziej toxic, kiedy przy niej były toxic osoby, bo ona odzwierciedla bardzo zachowania. Więc ona jest taka, jaką się jest dla niej, dokładnie identyczna. I ona na przykład, kiedy miała takie momenty, że się wyżywała za zachowania, ale teraz, kiedy wszyscy są dla niej cool, ona sama się czuje ze sobą cool, wygląda cool, no i jest znacznie bardziej cool i mówią to wszyscy dookoła. Po prostu jesteśmy teraz taką, tak jak powinno być. Każdy jest zgraną paczką ze sobą, nikt się z nikim nie spina. Teraz nie ma w ogóle spin. Poodchodziły sukanki, maszy, wszystkie te osoby, co powinny były zniknąć i jest gładko po prostu. Co masz w księżycu? Błagam, powiedz rybę. Niestety. Ten hajs to top, który kupiłam i mi go nie wysłała. To jak jeszcze sam robiłeś listę mini influ i po co to było, bo nie jestem na bieżąco. Zobaczysz niebawem za kilka miesięcy. Dubiel Lexi fuck friends jak nic. Warsaw Shore jeden sezon, miesiąc by cię nie było. Wiem, że jeden sezon, ale jak podpisałbym Warsaw Shore, to mam wtedy przekreśloną karierę na wszystkich innych.